Rzecznik Generalny Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał opinię korzystną dla frankowiczów, w której stwierdził, że banki nie mają prawa żądać od kredytobiorców tzw. wynagrodzenia za korzystanie z kapitału. Jednocześnie rzecznik zaznaczył, że jeśli prawo krajowe na to pozwala, konsumenci mają prawo dochodzić takich świadczeń od banków. Sprawa ta została rozpatrzona na skutek pytania prejudycjalnego zadawanego przez Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia w Warszawie, który rozpatrywał sprawę kredytobiorcy żądającego od banku wynagrodzenia za korzystanie z uiszczonych spłat kredytu po tym, jak udało mu się prawomocnie unieważnić jego umowę kredytu frankowego przed sądem. Z opinii Rzecznika Generalnego wynika, że kredytobiorcy mają prawo dochodzić od banków roszczeń o wynagrodzenie za korzystanie ze spłat kredytu, jeśli prawo krajowe na to pozwala. Rzecznik podkreślił, że prawo Unii Europejskiej stanowi jedynie minimalny standard ochrony konsumentów, który może zostać podwyższony przez państwa członkowskie, a przyznanie konsumentom prawa do dochodzenia roszczeń nie zagraża urzeczywistnieniu celu dyrektywy 93/13. Rzecznik zaznaczył również, że odsetki ustawowe za opóźnienie od kwot dochodzonych przez kredytobiorców powinny być liczone od daty wezwania do zapłaty. Jednocześnie rzecznik wskazał, że sąd krajowy może dojść do przekonania, że dochodzenie takich roszczeń może stanowić formę nadużycia praw na podstawie przepisów krajowych. Rzecznik generalny jednoznacznie wykluczył, że banki mają prawo żądać od kredytobiorców dodatkowych świadczeń, poza zwrotem kwoty kredytu, w tym wynagrodzenia za korzystanie z kapitału. Rzecznik uznał, że takie działanie byłoby sprzeczne z prawem UE i celami dyrektywy 93/13. Rzecznik podkreślił, że utrata zysku przez banki jest skutkiem stwierdzenia nieważności umowy, a rzymska zasada mówi, że nie można czerpać korzyści z bezprawnego zachowania. Rzecznik zaznaczył również, że bez znaczenia jest, czy pozbawienie banków takich roszczeń wpłynie na pogorszenie sytuacji na rynku finansowym. Warto podkreślić, że stanowisko rzecznika ma charakter opinii, a nie orzeczenia, a kwestia ta jest nadal przedmiotem sporu w sądach polskich i Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Należy podkreślić, że opinia Rzecznika Generalnego nie jest wiążąca, a ostateczny wyrok w sprawie będzie wydany dopiero w drugiej połowie 2023 roku. Niemniej jednak, opinię rzecznika można wykorzystać jako ważny argument w sporach sądowych prowadzonych przez kredytobiorców z bankami.